Dobrze, witam Państwa serdecznie na Komisji Kwalifikacyjnej w Starostwie Choszczeńskim. Rozpoczynamy kwalifikacje 2024. Życzę powodzenia.
Drodzy Państwo, ja też witam bardzo serdecznie. Ja się bardzo cieszę, że każdego roku nasza kwalifikacja wojskowa jest bardzo sprawna, bardzo, bardzo szybka i taka bardzo rzeczowa. Ja życzę Państwu powodzenia, bo to jest trudny, trudny moment. Trudny o tyle, że młodych ludzi przygotowujemy do służby wojskowej i tak naprawdę dzisiaj Państwo orzekacie o tym, czy oni się do tej służby nadają, czy nie. I też patrzymy na to z takiej perspektywy naszych młodych ludzi, jacy oni są, czy oni są wytrwali, czy oni są mocni, czy oni są przygotowani, są psychicznie przygotowani do tego. Ja mam nadzieję, że nasza młodzież choszczeńska, bo to z powiatu choszczeńskiego, jest do tego przygotowana, tym bardziej, że mamy trudne czasy i dzisiaj wiemy o tym, że musimy być dobrze przygotowani do tego, aby ta nasza obronność kraju była zabezpieczona. Więc Państwu życzę dobrych obrad, no bo to tak właściwie można tak to orzec. Ja serdecznie dziękuję Panie Majorze za to dzisiejsze.
My również dziękujemy za gościnę.
Tak, właśnie, jesteśmy tutaj we współpracy każdego roku, więc myślę, że nam się to uda. Dziękuję Panie kierowniku za przygotowanie tej całej kwalifikacji wojskowej, bo to też jest ważne, żeby w dobrych warunkach ta młodzież mogła tutaj przebywać. Wszystkim Państwu życzę wszystkiego dobrego. To 2 tygodnie takich wymagań, więc cieszę się ogromnie i wiem o tym, że nam się to uda. Jak najwięcej tej zdrowej młodzieży w powiecie choszczeńskim, tego sobie życzę. Chłopaków przystojnych, chociaż dziewczyny też?
Też są, tak.
Dziewczyny też są, no właśnie, dziewczyny też są.
Na pierwszy ogień 3.
Tak, no właśnie, no i bardzo dobrze, równouprawnienie, kobiety też chcą iść do wojska, więc stwarzamy warunki, żeby tak było właśnie.
Tendencja wzrostowa jest, to trzeba przyznać.
O właśnie, no to wszystkiego dobrego Państwu życzę.
Dzień dobry Państwu, podporucznik Przemysław Gruca, Wojskowe Centrum Rekrutacji. Dzisiaj rozpoczynamy kwalifikację wojskową w powiecie choszczeńskim, która potrwa od dzisiaj, czyli od 6 marca do 22 marca. Kwalifikacja wojskowa polega na nadaniu zdolności do służby wojskowej. Mamy kategorię A, B, D i E. Na kwalifikację wojskową wzywane są roczniki mężczyzn 2005 rok, jest to rocznik podstawowy. Stawiają się także 2000, 2004, które nie stawiły się do kwalifikacji wojskowej. Wzywane są kobiety urodzone w latach 1997-2005, których wykształcenie jest przydatne do służby wojskowej. Są także wzywane osoby, które w latach 2022-2023 Otrzymały kategorię niezdolności czasową do służby wojskowej. Zgłaszając się na kwalifikację wojskową, zabierzmy ze sobą dokument tożsamości, może być to dowód osobisty, prawo jazdy, dokumentację potwierdzającą nasze wykształcenie, czyli może być to zaświadczenie o kontynuowaniu nauki, świadectwo ukończenia szkoły. Także bierzemy wszelkie świadectwa potwierdzające nasze dodatkowe kwalifikacje, czyli może być to prawo jazdy, certyfikaty z języka angielskiego i też jeżeli mamy dokumentację medyczną, która jest niezbędna do określenia kategorii zdolności do służby wojskowej, też ją zabierzmy tutaj na kwalifikację wojskową. Oczywiście kwalifikacja wojskowa rozpoczynamy od założenia ewidencji wojskowej. Za moment pokażę pomieszczenie, jak to się odbywa. Także i pamiętajmy tutaj wszyscy, że kwalifikacja wojskowa nie jest to pobór do wojska. Oczywiście tutaj też kwalifikacja wojskowa dla wielu osób, które są zainteresowane służbą w Wojsku Polskim, skróci tą drogę, tak? Bo tutaj mamy badania psychologiczne, komisję lekarską, która nada nam kategorię zdolności do służby wojskowej. Czyli mamy tak, kategorię A, jest to kategoria zdolności do służby wojskowej, oczywiście z wyłączeniem służby zawodowej, ze względu na to, że do służby zawodowej jeszcze przechodzimy dodatkowe badania. Kategoria B jest to czasowa niezdolność do służby wojskowej. Kategoria D jest to kategoria niezdolności do służby wojskowej w czasie pokoju, z wyłączeniem niektórych stanowisk w Wojskach Obrony Terytorialnej i kategoria E jest to trwale niezdolny do służby wojskowej w czasie pokoju, w czasie ogłoszenia mobilizacji i w czasie wojny. Przedstawię Państwu, jak kwalifikacja odbywa się w praktyce. Także zapraszam. Najpierw zaczynamy od wypełnienia ankiety. Zapraszam. Tutaj wypełniamy ankietę. Jest żołnierz, który objaśnia i pani pomaga w wypełnieniu ankiety. Następnie po wypełnieniu ankiet przechodzimy do psychologa. Dzień dobry. Tutaj odbywa się badanie psychologiczne. Po badaniu psychologicznym przechodzimy do zakładania ewidencji. Tu mamy stanowisko przedstawiciela gminy. Następnie tutaj wypełniana, zakładana jest ewidencja. Następnie mamy komisję lekarską. Zapraszam. Za parawanem odbywa się badanie lekarskie. I po odbyciu badania lekarskiego przechodzimy z powrotem do zakładania ewidencji, do przedstawiciela Szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji. Także już tutaj na koniec otrzymują panowie zaświadczenie o zgłoszeniu się do kwalifikacji wojskowej. Nadawany jest stopień szeregowego i przenoszeni są do pasywnej rezerwy. Też są informowani o możliwości złożenia wniosku do wojska, o uczelniach wojskowych i na tym kwalifikacja wojskowa się kończy. Szanowni Państwo, i to do tych młodszych, i do starszych zapraszamy do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego. Dzisiaj polska armia staje się coraz bardziej nowoczesna, dobrze wyposażona i też, co jest bardzo ważnym aspektem, daje dobre zarobki. Uposażenie podstawowe szeregowego w korpusie szeregowym wynosi 6000 zł brutto, podoficerów 6900 zł brutto, oficerów 8400 zł brutto. Do tego dochodzi dużo dodatków. Dodatek mieszkaniowy, dodatek urlopowy, dodatki specjalistyczne. Także zapraszamy serdecznie do wstępowania w szeregi. Czekamy na Was i życzymy wszystkim na kwalifikacji powodzenia i składania wniosków. Dziękuję.